Profesor Marcin Waligóra z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który zajmuje się etyką badań naukowych w biomedycynie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Premier Mateusz Morawiecki pod koniec ubiegłego tygodnia poinformował nas o nowych obostrzeniach wprowadzonych przed Wszystkimi Świętymi, a tak dla otuchy dodał, że od stycznia przyszłego roku będzie już można zaszczepić się przeciwko COVID-19. Panie profesorze, możemy się już cieszyć z tej wiadomości?
No, możemy się cieszyć z tego, że będziemy mieli szczepionkę, to na pewno. Jestem bardzo sceptyczny co do zapowiedzi polityków dotyczących czasu, kiedy tę szczepionkę będziemy mieli. Zarówno prezydent Trump, który zapowiadał, że będzie szczepionka tuż przed wyborami, czyli obecnie, dzisiaj będą wybory w Stanach Zjednoczonych, premier Morawiecki, który mówił o styczniu. Myślę, że to są zbyt niestety optymistyczne prognozy i raczej eksperci spodziewają się, że w najlepszym przypadku szczepionka pojawi się w połowie przyszłego roku. Oby tak rzeczywiście się stało.
Czyli politycy sobie robią swoją robotę, a medycyna idzie swoim torem, można powiedzieć.
Na szczęście medycyna nie ulega tutaj polityce i idzie swoim torem i robi wszystko, co może, żeby to było jak najszybciej. Natomiast styczeń niestety wydaje mi się zupełnie nierealny. No chyba że tak jak zrobimy jak Rosjanie, że będziemy szczepionkę na rynek wpuszczać bardzo szybko, nie dokończywszy tak naprawdę badań klinicznych. Tak wygląda ta ich niby szczepionka Sputnik 5 się nazywa. No ale nikt temu tak naprawdę nie ufa.
Jest pan profesor kierownikiem projektu Etyka badań klinicznych w czasie pandemii COVID-19 i słowo etyka jest tutaj nie bez znaczenia, bo już tak abstrahując zupełnie od polityki, tradycyjne procedury badawcze na czas pandemii COVID-19 zostały zrewolucjonizowane, prawda? Trochę w innej sytuacji inaczej to wygląda.
Rzeczywiście wiele procedur zostało zrewolucjonizowanych, tak można chyba rzeczywiście powiedzieć. No, najgorzej było na początku, dlatego że jak zaczynaliśmy te badania kliniczne, no to wtedy troszkę to wszystko było na hura robione i rzeczywiście bardzo dużo badań podobnych zostało w tym samym czasie rozpoczętych. Szybko okazało się, że to nie jest dobry pomysł. Część tych skrótów jest jak najbardziej zasadna i rozsądna. Część już dziś wiemy, że one nie bardzo dobrze działały. Natomiast na szczęście nie pojawiły się tam takie skróty czy przyspieszenia tych metodologii, które by zagrażały jakoś naszemu bezpieczeństwu. No bo rozumiem, że to jest jedna z tych głównych obaw, czy przypadkiem nie będzie tak, że nagle te szczepionki będą mniej bezpieczne. Co do takich skrótów na szczęście ich nie ma.
Ale jest trochę etycznych, dla mnie przynajmniej, znaków zapytania.
Mhm.
Dosyć mnie zszokowała taka informacja, inne osoby także, że zaczęto nabór wolontariuszy w Wielkiej Brytanii, bo wszyscy dopytywali, czy to u nas, czy to u nas, nie od razu wyjaśniam, to w Wielkiej Brytanii.
Mhm. Mhm.
Grupę wolontariuszy, których celowo w kontrolowany sposób zaraża się COVID-19. Czy to faktycznie jest etycznie nie tak?
To znaczy, to nie tylko w Wielkiej Brytanii, bo w Stanach Zjednoczonych też kilku kandydatów szczepionek właśnie w ten sposób powstaje. To znaczy mamy wolontariuszy, którzy w kontrolowany sposób są zarażani COVID, po tym jak już przyjmą tę szczepionkę, po to, żeby zobaczyć, czy ona działa. To wzbudza zawsze kontrowersje, no bo medycyna nie z tym kojarzy się, że kogoś czymś zarażamy. Natomiast rzeczywiście szczepionki w niektórych przypadkach właśnie w taki sposób powstają. COVID nie jest tutaj nowością, dlatego że mieliśmy podobne procedury, one były mocno dyskutowane przy dendze i przy Zice, przy dwóch innych wirusach, nad którymi prace nad szczepionkami, do których trwają.
Takie właśnie, to były wątpliwości, że mieli się zgłaszać ludzie i mieli być zarażani, a następnie pod kontrolą, tak?
Jeżeli poziom... Tak, dokładnie. Wtedy te dyskusje po raz kolejny no jakby współcześnie się pojawiły, bo w ogóle szczepionki dawniej no to w taki sposób właśnie powstawały. Natomiast także współcześnie ta procedura, no jakby jeżeli poziom ryzyka zarażenia tych ludzi jest, bo to jest kontrolowane, można powiedzieć, to znaczy najpierw się szacuje poziom ryzyka dla tych grup, które są zapraszane. Jeżeli komisje bioetyczne i ciała, które regulują, uznają, że ten poziom ryzyka nie jest poziomem zbyt wysokim, no to wtedy można powiedzieć, że ta procedura jest etyczna, no tyle, że ona wymaga rzeczywiście takiego objaśnienia, bo w pierwszej sytuacji wzbudza zdziwienie i przerażenie czasami.
To wyobrażam sobie, że to są chyba młodzi ludzie bardzo zdrowi, bo trudno mi sobie wyobrazić, że zarażamy starszych na przykład.
Tak, to są przede wszystkim tak. Tak, to znaczy zawsze w badaniach klinicznych, nie tylko dotyczących szczepionki, no bardzo często taki właśnie schemat przyjmujemy, to znaczy najpierw próbujemy badać takie grupy, które, jeżeli chodzi o wolontariuszy, co do których zdrowych ochotników, co do których mamy przekonanie, że one są grupami najmniejszego ryzyka. Jeżeli mamy już pierwsze dane ze szczepionek i z leków, to wtedy decydujemy się, znając już poziom ryzyka, coraz więcej wiedząc na temat ryzyka zaszczepienia, decydujemy się na włączenie grup, które są takimi najbardziej narażonymi w danym schorzeniu. Także będzie ten moment i on już następuje powoli, w którym będziemy też do tych szczepionek włączać grupy te najbardziej narażone, czyli osób starszych, a także w pewnym momencie nawet dzieci.
O, dzieci też są, że tak powiem, testowane.
To znaczy ja zawsze uczulam na to, żeby tutaj z językiem uważać, nie testowane dzieci, tylko testy z udziałem dzieci, nie badania kliniczne na ludziach, tylko badania kliniczne z udziałem ludzi, no bo zawsze wiąże się to ze świadomą zgodą i te osoby są informowane i tak dalej. Przy dzieciach jest to nieco bardziej skomplikowane. Natomiast tak, to jest ta grupa, w której w pewnym momencie, jeżeli będziemy wiedzieć, AstraZeneca, zdaje się, jeden z tych firm farmaceutycznych, właśnie w tym momencie zaczyna nabór dzieci. To są 16-17-letnie dzieci, żeby też była jasność, że tu nie mówimy o jakichś tak niemowlakach, w której no uznano, że już tak dużo wiemy na temat tej szczepionki i profilu bezpieczeństwa, że możemy zacząć testować tę szczepionkę na tych grupach, no także, które włączamy z dużo większym namysłem do badań klinicznych, czyli dzieci, w tym przypadku też osoby starsze.
Młodzież. Testowanie szczepionki ma swoje określone etapy, ale ponieważ jesteśmy w sytuacji, w której, no nie ukrywajmy, nam się spieszy, więc niektóre z tych etapów są pomijane. To są badania najpierw laboratoryjne, a potem na zwierzętach, tak? Tak jest w przypadku też COVID-19?
Przeważnie to jest tak zwana faza przedkliniczna badań, czyli ta pierwsza, zanim wprowadzi się substancję do organizmu ludzkiego, to zbieramy dane laboratoryjne, in silico, czyli takie modelowanie komputerowe oraz badania na zwierzętach. No i tutaj rzeczywiście wystartowaliśmy, firma Moderna, zdaje się, jedna z tych firm, które no, mają takie zaawansowane już badania nad kandydatem na szczepionki, zaczęła bardzo szybko, miała bardzo szczątkowe badania laboratoryjne. No cóż, to wzbudzało pewne kontrowersje, trzeba przyznać, natomiast no jakby uznano, że to jest właściwy skrót metodologiczny. Na szczęście tam nic takiego jakiegoś niebezpiecznego się nie wydarzyło. Uznali po prostu eksperci, że te szczątkowe badania, które mamy, te wyniki są wystarczające w tej szczególnej sytuacji pandemii.
Powiedział Pan wcześniej, że no, nie będzie tak, żeby powstała szczepionka, która nam zaszkodzi, ale jednak są chyba jakieś niebezpieczeństwa pracy nad szczepionką pod takim ciśnieniem jak w przypadku obecnej pandemii.
Mhm.
Czy do użytku może zostać dopuszczona szczepionka, która na przykład nie spełnia wszystkich wymagań, albo połowa z tych szczepionek działa, a połowa nie działa. Ludzie myślą, że zostali zaszczepieni i że są już chronieni, a tak nie jest. Może się zdarzyć coś takiego?
W krajach liberalnej demokracji, powiedzmy w krajach zachodnich szeroko pojętych, na pewno coś takiego się nie zdarzy. Tutaj wbrew naciskom polityków, bo szczególnie w Stanach Zjednoczonych Donald Trump i jego administracja bardzo silnie naciskała na to, żeby ta szczepionka była szybciej i te zapowiedzi Trumpa nieustanne o tym, że to już zaraz, sprawiły, że firmy farmaceutyczne, bojąc się tego odwrotnego skutku tych zapowiedzi, to znaczy, że ludzie przestaną ufać, że będą mieli bezpieczny produkt, podjęły taką deklarację, czy ogłosiły taką deklarację, w której zapewniają, że bezwzględnie będą dochowane wszystkie standardy prowadzenia tych badań. I rzeczywiście, to znaczy, jeżeli mówimy o w tej fazie przedklinicznej, to tam no jakby przyspieszono to wprowadzenie pierwszej substancji, natomiast te wszystkie kolejne fazy, do fazy trzeciej włącznie, one są absolutnie standardowo prowadzone. Wszyscy je oglądają, całe środowisko naukowe bardzo bacznie przypatruje się każdemu elementowi. W mediach jeszcze nigdy nie było tak, że jeżeli coś jest na chwilę zatrzymane, jedno z tych badań ze względu na efekty działania niepożądane, to nagle wszyscy to komentują. Także wiedzą też wszyscy w tej tutaj dziedzinie rozwoju szczepionki, że wprowadzenie na rynek szczepionki, która by była nieskuteczna albo niebezpieczna, to jest coś, co prawdopodobnie będzie gorsze społecznie niż koronawirus sam w sobie. Także na pewno nie będzie tutaj produktu, który jest w jakiś sposób niebezpieczny albo nieskuteczny, z wyjątkiem Rosji, o której jest oddzielnym w ogóle rozdziałem.
Właśnie, odcinamy się od Rosji.
Mhm.
Chińczycy chyba też zaczęli szczepić jakąś swoją szczepionką.
Tak, Chińczycy też zaczynają mówić tak. Mhm. Oni pominęli rzeczywiście trzecią fazę, która sprawdza tak bardzo mocno skuteczność danej szczepionki. Po fazie drugiej, która mówi o tym, jaki jest poziom ryzyka i jakby bezpieczeństwa, wstępnie nas informuje szczepionki, Rosjanie zdecydowali się, że wprowadzą tę szczepionkę na rynek no, w tej wyjątkowej sytuacji pandemii, uznając, że nie ma bardzo dużo do stracenia, do tego, że pandemia tak czy inaczej zabija ludzi, a szczepionka im nie zaszkodzi bardziej niż COVID, a może pomoże, tak, taka to była ruletka.
No, specyficzna filozofia.
No tutaj nie ma zgody.
Mhm.
Specyficzna filozofia, to było bardzo krytykowane, no nie ma zgody na to tutaj ani w Unii Europejskiej, ani w Stanach, na szczęście.
Mhm. A ile jest firm, które całkiem poważnie te testy prowadzą i są już w jakiejś takiej zaawansowanej fazie, które zostaną wybrane? Czytałam, że w Wielkiej Brytanii rząd podpisał umowę bodaj z 8 firmami, no potem oczywiście wybierze tą, od której, czy te, od których będzie kupować te szczepionki.
Mhm. Mhm. W trzeciej fazie jest obecnie, czyli tej ostatniej fazie, tej najbardziej obiecującej, jest 11 kandydatów na szczepionki. Różne to są typy szczepionek i to są te najbardziej obiecujące. No, ogólnie od fazy przedklinicznej mamy ponad 150 kandydatów i tak dalej, i tak dalej. Więc no kilkadziesiąt, można powiedzieć, kandydatów. W tej ostatniej fazie jest 11.
Skąd są te firmy?
Rządy Słucham? Jeszcze raz?
Skąd są te firmy? Skąd te firmy są? Z jakich krajów?
To znaczy, to są globalne firmy. Badania fazy trzeciej z udziałem kilku tysięcy ludzi, one zawsze prowadzone są w wielu krajach naraz, dlatego że nie dałoby się jakby znaleźć tak wielu chorych w jednym kraju, więc one są w wielu krajach naraz. Jakieś cząstki są prowadzone w wielu krajach europejskich, no a siedziby główne firm no to są Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Francja i tak dalej, i tak dalej. Są to olbrzymie koncerny farmaceutyczne, często współpracujące też z uniwersytetami i jednostkami badawczymi, tak jak AstraZeneca współpracuje, zdaje się, z Oxford University. Także no, olbrzymie koncerny, które prowadzą te badania we wszystkich krajach na świecie.
Mhm. A kiedy już ta szczepionka zostanie przebadana, kiedy już się pojawi, to w jakich ilościach? Tysiącach, milionach, czy tak jak potrzebujemy, miliardach?
No będziemy potrzebować tej szczepionki rzeczywiście w miliardach i no będziemy musieli zaczekać, aż to zostanie wyprodukowane, dlatego że szczepionki bardzo łatwo się nie produkuje. Próbuje się już organizować takie zasoby produkcyjne dla tych przyszłych szczepionek i to jest jeden z tych akceleratorów, tych pomysłów, jak ten proces przyspieszyć. Myślę, że bardzo słuszny. Natomiast no niewątpliwie nie będzie tak, że będziemy mieli w ciągu paru tygodni wyszczepionej takiej części populacji, która sprawi, że już nie mamy problemu pandemii. To też potrwa.
Czyli tak troszeczkę to będzie jak z tą grypą w Polsce, dla wybranych na początek.
Ja myślę, że to znaczy tak, na pewno są w ogóle schematy tego, jak to będzie dystrybuowane i w pierwszej kolejności to będą pracownicy opieki medycznej. Myślę, że bardzo, bardzo słuszna decyzja. Natomiast później będą kolejne grupy, te najbardziej narażone na powikłania związane z COVID i tak dalej, i tak dalej. Więc no to będzie jakiś tam sposób dystrybucji. Myślę, że one są już przygotowane, te sposoby dystrybucji, myślę, że są rozsądne. Natomiast w pewnym momencie musimy mieć taką wyszczepioną część populacji, która sprawi, że pandemia zniknie, zaniknie.
Czyli to wszystko rzeczywiście jeszcze potrwa. Na pewno nie w styczniu szczepionka i na pewno nie od razu wszyscy, więc trzeba czekać.
Na pewno nie. Niestety.
<laughs> Jak pan profesor myśli, czy szczepionka przywróci nam wolność? Czy znikną te wszystkie restrykcje związane z wirusem, których już mamy dosyć?
No ja myślę, że jak już będzie ta odpowiednia część populacji wyszczepiona, to tak. Bioetycy najbardziej boją się tego momentu, w którym pojawi się informacja, tak, mamy szczepionkę i ludzie zaczną rezygnować z tych restrykcji, uznając, że już jest bezpiecznie i przewidują, że to może być ten najbardziej niebezpieczny społecznie moment. Nie, trzeba poczekać niestety, aż duża część populacji będzie wyszczepiona. Myślę, że ostatecznie to nam przyniesie to, o czym wszyscy marzymy, czyli powrót do normalności bez maseczek i lockdownów.
Pani Anna pyta nas, czy szczepionka będzie przymusowa. Tego się wiele osób obawia, że rząd będzie chciał mieć zdrowe społeczeństwo, nie mieć problemów i zmusi nas do szczepienia. Myśli pan, że to możliwe?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, nic nie słyszałem o tych zapowiedziach dotyczących przymusu szczepienia. Ja myślę, że jednak zdecydowana część, wiele osób, zdecydowana część populacji będzie chciała się zaszczepić. Być może to będzie ta wystarczająca część, która sprawi, że pandemia już się nie będzie rozwijać. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, jakie będzie tutaj rozwiązanie w tej sytuacji.
A z drugiej strony tak sobie myślę, że może w Polsce wystarczy nam niewielka ilość tych szczepionek, bo w tej chwili już ponad 20% społeczeństwa uważa, że koronawirus to jest spisek koncernów farmaceutycznych, które chcą na nas zrobić pieniądze.
No cóż, zawsze teorie spiskowe dotyczące wszystkich zjawisk społecznych funkcjonują. One chyba się na stałym poziomie utrzymują co do każdego zjawiska społecznego. Ja myślę, że czym więcej ofiar będzie koronawirusa, czym więcej osób po prostu będzie chorować, no tym mniej będzie zwolenników teorii spiskowych. Niestety to jest przerażająca pandemia. Myślę, że też warto po prostu porozmawiać z osobami, które walczą z tym na pierwszej linii frontu, czyli ludźmi z służby zdrowia. Są naprawdę, historie są tragiczne i ci ludzie no, są herosami. Także myślę, że szczególnie ich też dotyka to absurdalne twierdzenie, że to jest pomysł czy wymysł koncernów farmaceutycznych.
A pan profesor się zaszczepi?
Tak, ja zdecydowanie bezwzględnie się zaszczepię, nie ma co do tego wątpliwości. Na pewno nie będę objęty tą pierwszą fazą, bo ani nie jestem w grupie ryzyka, ani nie jestem na pierwszej linii frontu, ale jak tylko będę miał taką okazję, to bezwzględnie zaszczepię się, tak jak na wszystkie inne choroby, na które istnieją szczepionki. Jestem zwolennikiem szczepień.
Mhm. Bardzo dziękuję. Profesor Marcin Waligóra, bioetyk z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.